Dzień dobry. Wiecie już, jak powstaje obraz do filmu rysunkowego. Czas teraz na dźwięk, o którym powiemy sobie w trakcie tego spotkania. Trzeba Wam wiedzieć, że na ścieżkę dźwiękową filmu rysunkowego składają się trzy rodzaje dźwięków, a mianowicie muzyka, dialogi i efekty dźwiękowe. O muzyce najkrócej, bo wszyscy ją znamy, lubimy, słuchamy. Kompozytor tworzy muzykę, którą Wy później słyszycie. Jak ważna jest dla filmu, niech pokażę ten fragment, który najpierw zobaczycie bez muzyki. Brakowało Wam czegoś. No właśnie. Więc cofnijmy ten fragment filmu i teraz zobaczcie go z muzyką. Drugim rodzajem dźwięku w filmie są dialogi, czyli wszystko to, co postać rysunkowa mówi. Oczywiście ona sama nie potrafi mówić. Do tego zatrudnia się osoby, które ten głos jej oddają. Rysownik rysuje ruch buzi, a wy słyszycie głos prawdziwego aktora. Ale rakieta! Słaby ze mnie aktor, dlatego nie dubbinguję filmów. Ale najciekawsze zostawiłem na koniec, bo są to efekty dźwiękowe, czyli głosy, które słyszymy w trakcie, gdy coś się dzieje. Jedzie samochód, słyszymy warkot jego silnika. Wieje wiatr, słyszymy, jak szumi. I często te dźwięki tworzone są za pomocą bardzo prozaicznych przedmiotów. Zobaczcie, dwie drewniane półkule, które uderzają o jakieś podłoże, imitują stukot kopyt końskich. Mechanizm starego zegara, wprawiony w ruch, świetnie może imitować pracę na przykład silnika samolotu.
Ten nietypowy gwizdek, odpowiednio modulowany, może w filmie stać się sympatycznym ptaszkiem. A na koniec aktorka, która mieszka w kuchni. Jest nią mąka ziemniaczana, którą tutaj mam. Ona odpowiednio ugniatana wydaje dźwięk, jakby w mroźny dzień chodziło się po śniegu. Jeżeli choć trochę udało nam się zainteresować Was filmem rysunkowym, to zachęcamy, żeby tą wiedzę poszerzać, sięgając po książki, szperając po internecie. A kto wie, może ktoś z Was w przyszłości stworzy wspaniały film rysunkowy. Powodzenia!